Zaledwie rok od ciebie starsza Karolina Pisarek ostatnio e, przyznała, że jest już milionerką. E, powiedz, ile tobie brakuje?
Nie będę mówić, nie, nie lubię rozmawiać mimo wszystko o pieniądzach, bo to nie jest największa wartość w życiu. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy jestem w stanie kupić własne mieszkanie, udekorować je i żyć swoim, nawet ciasnym, ale własnym, to jest moment, w którym mogę podjąć się innych rzeczy, więc pieniądze zawsze będą u mnie na pewno drugorzędną wartością, dopóki nie zacznie doskwierać, mimo że ich brak. Ale dopóki je mam, to nie liczę, ile ich mam. Liczę tylko na to, żeby mi ich nie starczyło, a oprócz tego cenię zupełnie inne rzeczy.
A co sądzisz o takim sukcesie Karoliny Pisarek?
Bardzo, bardzo, bardzo jestem dumna, naprawdę. Wydaje mi się, że jeżeli cieszy ją to, co robi, to powinna robić to dalej i to, że są przy tym pieniądze, to jest po prostu dodatek, miły dodatek, ale niech najbardziej skupi się na tym, co po prostu kocha, bo jeżeli będzie dużo zarabiać, ale nie będzie kochać tego, co robi, to to nie jest szczęśliwe życie. Nigdy nie będzie.